Moi drodzy, dzisiaj ósmego grudnia, uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. I na sam początek krótka, <laughs> krótka lekcja z języka polskiego, mianowicie e, pamiętajmy, że mówi się ósmego grudnia, nie ósmego grudzień, ponieważ grudzień jest jeden, nie ma ośmiu grudniów, mówimy na przykład dwudziestego trzeciego września, ponieważ w domyśle jakby pomijamy słowo dzień, czyli ósmy w nawiasie w domyśle dzień i grudnia. Jeśli mówimy na przykład dwudziesty czwarty czerwiec, jest to błąd, ponieważ nie ma dwudziestu czterech czerwców. Jest dwudziesty czwarty w domyśle dzień czerwca. To taka pierwsza informacja, może się wam, wam przydać. Mi ktoś zwrócił kiedyś uwagę i jestem wdzięczny tej osobie. Dzięki temu też wiem, jak poprawnie mówić. Co to znaczy, że Maryja jest niepokalanie poczęta? Mianowicie, no to oznacza, że Maryja poczęła się bez grzechu i żadnego grzechu w życiu nie uczyniła. Jest taka anegdotka nawet, jak to Pan Jezus spotyka tą kobietę, którą właściwie oni przyprowadzają do Pana Jezusa, kobietę cudzołożną, i Pan Jezus mówi: kto jest bez grzechu, niech pierwszy na nią rzuci kamień. No i podchodzi ponoć Matka Boża z kamieniem, a Pan Jezus mówi: Maryjo, nie ty, ty się nie wtrącaj. Kawał może nie każdemu podoba się, ale, ale uważam, że bardzo to logiczny i poprawny, ponieważ Maryja nie popełniła żadnego grzechu. Ktoś może powiedzieć, jak to możliwe grzechu nie popełnić? Też tak kiedyś myślałem, że to właściwie niemożliwe, natomiast troszeczkę zmieniło mi się myślenie, kiedy zacząłem chodzić do chorych z Komunią Świętą, ponieważ yy, spowiadałem to osoby i one mówią: proszę księdza, no byłem czy byłam trzy cztery miesiące temu u spowiedzi i ja właściwie nie wiem, z czego się spowiadać. Nie grzeszę, siedzę w domu, oglądam telewizję, ale oglądam same dobre y, programy religijne, filmy, bo inne mnie nie interesują. Mieszkam sama, czy tam sam, z nikim się nie kłócę. No nawet gdybym chciał się pokłócić, nie mam z kim. Nawet gdybym miał ochotę na gdzieś tam zgrzeszyć, też nie mam po prostu z kim. Więc y, tak naprawdę tu chodzi też o to, żeby unikać okazji do grzechu. Jeśli my unikamy okazji do grzechu, to tak naprawdę jesteśmy w stanie o wiele mniej grzeszyć. Y, tu mi się przypomina taka myśl Alberta Einsteina, który powiedział, cytuję: szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Powtórzę, szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Jeśli my mamy problem z jakimś grzechem, a wiemy, że, wiemy, że on się pojawia w jakiejś konkretnej sytuacji, w jakimś konkretnym miejscu, czasie, no nie wiem, jakieś konkretne warunki muszą być spełnione, żeby ten grzech się pojawił, No to proste, to unikajmy tych okazji. Jeśli ktoś ma problem, nie wiem, z alkoholem, z papierosami, no trzeba unikać tych ludzi, nie wiem, takiego środowiska, gdzie ten grzech może się pojawić, jeśli mam jakieś głupie myśli. I wiem, że może zaraz gdzieś tam grzech się może pojawić, wstaję i, i zaczynam zajmować się czymś innym, zadzwonię do kogoś, porozmawiam. E, zwróćcie uwagę, że te grzechy, które czasami się pojawiają w naszym życiu, one się pojawiają dopiero wtedy, kiedy są jakieś konkretne warunki, dopiero wtedy, kiedy no, na przykład człowiek jest sam, wtedy kiedy jest, albo może w jakimś, przeciwnie, w jakimś konkretnym środowisku i tak dalej. Zwróćmy uwagę na to, które grzechy kiedy się pojawiają i tych okazji starajmy się unikać. Przy okazji uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, nie wiem, czy wiecie, ale no jest takie jedno, jeszcze jedno święto, które jest związane z tym, ponieważ skoro dzisiaj, ósmego grudnia, obchodzimy uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, czyli kiedy ona się poczęła w łonie swojej mamy, świętej Anny, to znaczy, że urodziła się dziewięć miesięcy później, czyli dziewięć miesięcy później, dokładnie ósmego września, obchodzimy jakie, jakie święto? Dokładnie, święto Narodzenia Matki Bożej. I też analogicznie są takie trzy święta, które też są związane z Panem Jezusem. Pierwsze wiemy, że dwudziestego piątego dnia grudnia obchodzimy święto uroczystość Bożego Narodzenia, czyli dziewięć miesięcy wcześniej wspominamy poczęcie Pana Jezusa, a momentem poczęcia był moment, kiedy Archanioł Gabriel przyszedł do Maryi, czyli dwudziestego piątego marca, dziewięć miesięcy wcześniej, dokładnie obchodzimy uroczystość e, zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Też wiemy, że podczas zwiastowania Maryja dowiedziała się, że w szóstym miesiącu ciąży jest ta, która uchodzi za niepłodną, a miał na myśli świętą Elżbietę. Co to znaczy? To znaczy, że dokładnie trzy miesiące później obchodzimy uroczystość Narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Pozdrawiam serdecznie, jeśli ten sposób wyrażania, ten sposób mówienia o Ewangelii, o Słowie Bożym i tak dalej Wam się spodobał. Dajcie znać, będzie to dla mnie też taka motywacja, żeby nagrywać dalej, ponieważ jest to taki pierwszy, pierwszego rodzaju takie nagranie w takim stylu, takim nastawieniem yy, i po prostu, no nie wiem, w takim akurat układzie. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkim błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem.